Witajcie, pasjonaci offroadu. Przygotujcie się na solidną dawkę adrenaliny. Oto 24-godzinny rajd HusarWinch Ignalin 4x4, który odbył się 28 i 29 czerwca. 240 pieczątek, 61 ekip, błoto, wymagający las, walka dzień i w nocy. To nie był zwykły rajd, to była prawdziwa bitwa o każdą pieczątkę, pełna potu i emocji. Ten weekend to historia, która na długo zapadnie w naszej pamięci. Miłego oglądania.
Już żeście zepsuli? Jest?
Nie, my dopiero skończyliśmy wstawać!
Zajebiście. Petarda.
Petarda?
Jak to robi? Jak to robi?
Ale proszę, jak kuny.
Jest okej.
A to się kameruje. Jak jest?
Jest zajebiście!
Do której jeździcie?
Do upadłego! Ale jeszcze nie wiem, którego upadłego, bo jest nas czterech.
A dacie radę do końca?
Musimy!
No dawajcie!
Elegancko. No wczoraj ci ładne kurwa chyba ujęcia zrobiłem, nie? No, mam nadzieję, że będę na Facebooku, nie?
Będziesz.
A ja będę?
A chcesz być? Tylko zobaczy tyle siły.
Co? Dobry wieczór.
O, jakieś mucharce.
Samochodu, koniec kurwa!
Jak było?
No, nie przespana noc.
<laughs> No jedź się na bazę.